Ostatnio Wam się spodobał test szybki Tigerów, więc teraz zrobimy to jeszcze szybciej i proszę nie śmiać się z moich włosów, to jest istna padaka. Także witam z tej strony Qube, a oto test tego, czyli małe Tigery Ultimate. Są to szociki po 150 ml, jeden o smaku klasycznym, drugi o smaku granatowym i jeden taki szocik ma 144 mg kofeiny. Jeśli chodzi o cenę, to jest to 3,20 bądź 2,50 za sztukę przy zakupie 2 do 7 lipca. Otwieramy. Cała zawartość szota znajduje się w tej szklance, wygląda jak zwykły energol. Myślę, że jakby bez zaskoczeń tu będzie jak pachnie. Zwykłym energolem, tym takim dziwnym, kwaśnym tigerem, o może w ten sposób. No i próba. Smakuje tigerem. No to jest dosłownie po prostu klasyczny tiger, także kwestie smakowe są takie. Ale jak ktoś lubi Tigera właśnie tego klasycznego, to może w tej skompresowanej formie z większą ilością kofeiny sobie go wypić. Także to tyle. Dopijam i próbuję drugiego. Znowu bym zapomniał, no pokręćmy tym, pokręćmy, no super. Naprawdę basicowy wygląd puszek, nie ma tu nic ciekawego. Próbujmy zatem tego granata. Otwieramy. Szczerze mówiąc, po otwarciu przypomina trochę kompot jakiś. No niby taki czerwony kolor, ale taki zamglony, co nie? No wygląda to ciekawie. A pachnie to z kolei? No ma to słodki zapach, ale jest on mało wyczuwalny. No myślę, że jak takie po prostu ciasto owocowe pachnie, no trudno tu do czegoś porównać. Dobra, próbujmy. No ten jest faktycznie słodki. Czuć w nim coś tam może z tego granata. No okej jest, ale piję lepsze. Ale tu wiem, że nie chodzi o smak, tylko o formę, o przekaz tak zwany, więc no powiem wam ogólnie w tym koncepcie, że te Tigery są ciekawsze niż te zerówki z ostatniego filmu, także tutaj akurat fajna sprawa, jakby to zostało, to myślę, że na plus. Także mogę polecić głównie ze względu na zawartość kofeiny i cenę, jaka się z tym wiąże. Także to tyle, co mogę powiedzieć. Zatem to tyle w tym filmie. Jeśli Wam się podobał ten film, to oczywiście dajcie ocenę pozytywną bądź negatywną. Zachęcam do dawania subskrypcji temu kanałowi, jak również dawania dzwonka. Piszcie w komentarzu, co myślicie na temat tych Tigerów, czy są one git, czy nie git, czy taka forma ma sens, czy też go nie ma. Oczywiście na Discorda Qubeł Serwera też Was zapraszam, link w opisie, wypowiada się tam community kanału, jest generalnie bardzo spoko. No i oczywiście moje socjalne media po tej stronie, tam się wypowiadam na różne tematy, prowadzę relacje z życia prywatnego i tak dalej.
I to był ostatni temat, jeśli chodzi o rzeczy do nadrobienia z Polski, więc następnym razem będzie ciekawie. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Bye bye!